Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku powiem wam, jak ba- jedna baba od matmy ze szkoły po prostu niesprawiedliwie potraktowała w sumie każdego z mojej klasy, bo jest wredna. I o tym mniej więcej dzisiaj opowiem. E, Po prostu dzisiaj miałam sprawdzian z matmy w szkole yy, i, i moja koleżanka siedziała gdzieś tak ławkę obok mnie swoją, ze swoją koleżanką. E, No i... Kurna. E, No i jedna sobie rozwiązywała zadania w myślach, druga po prostu gdzieś tam g- patrzyła po sali. No i pani nagle do nich podchodzi i mówi, żeby zapisały sobie, że, e, że, s- że ściągały. Jednej kazała napisać, że ściągała na lekcji, a drugiej, że podpowiadała. Co było bez sensu, bo żadna żadnej nie ściągała. A później moja koleżanka, która siedziała ze mną w ławce... Yy, kurde. Później koleżanka, która siedziała ze mną w ławce, spytała się mnie, która jest godzina. No ja jej powiedziałam, która godzina jest. Yy, I nagle podchodzi do nas pani od matmy i każe nam zapisać, że ściągałyśmy. Ja mówię tej pani, że, że mi- się mnie koleżanka pytała tylko i wyłącznie o to, która jest godzina. Pani na to, że ją kompletnie nie obchodzi to, yy, yy, o czym rozmawiałyśmy i kazała nam zapisać, że ściągałyśmy, co było w sumie bez sensu. No i po tym wszystkim zaczęliśmy ją wyzywać od ostrygi z dziewczynami w szatni. Z dziewczynami w szatni zaczęliśmy ją wyzywać od ostrygi. I, i postanowiliśmy, że zrobimy na nią disa. <laughs> Więc no. I każdy, dosłownie każdy, który w tym momencie uważa, że ta pani jest kompletną mędą i zostawi tutaj łapkę w górę. To znowu nie jest żebranie o łapki, nie mam komentarzy, albo no. A jeśli się w końcu pojawią te komentarze, bo ja ich nie wyłączam, YouTube coś z nimi robi, to napiszcie. Trzymajcie się.